Cześć, ja nazywam się Damian i w tym filmie powiem Ci, jakich trenerów zatrudniać do studia treningowego, jeżeli zależy Ci na rozwoju. I tak, głównym problemem jest to, że ciężko znaleźć odpowiedniego i kompetentnego trenera. I mam na to rozwiązanie, to jest cierpliwość i zrozumienie, że to jest długoterminowa gra. I na początku polecam Ci, abyś zaczął właśnie myśleć, że zatrudnienie trenera, który jest właśnie taki kompetentny, posiada umiejętności sprzedażowe, posiada umiejętności trenerskie, merytoryczne i dzięki nim, że będziesz z nim współpracować, będzie to właśnie taka owocna, dobra współpraca, że jest to inwestycja. I dlatego trzeba na to patrzeć też długoterminowo, żeby znaleźć odpowiedniego trenera. Jeśli nie zależy Ci na dynamicznym rozwoju, no to możesz zatrudnić pierwszego lepszego trenera za jakąś niższą stawkę, ale tutaj są problemy gwarantowane i w ogóle nie polecam takiego rozwiązania. Warto się bardzo przyłożyć do zatrudniania właśnie odpowiedniego trenera, żeby właśnie móc później wyciągać z tego dobre pieniądze i nie martwić się o jakieś problemy, które wyjdą i to będzie właśnie taka inwestycja, dobra inwestycja. I tak, opuszczanie treningów, często jakieś L4 równa się tym, że podopieczni nie przedłużają współpracy, a to się równa tym, że ty tracisz pieniądze, bo tak naprawdę łatwiej jest utrzymać danego klienta przy tobie dłużej niż pozyskać nowego klienta. I tak samo jest ze sprzedażą. Jeżeli te osoby nie zamykają sprzedaży, przychodzą jacyś nowi klienci na te pierwsze konsultacje z tobą, no to ty również tracisz pieniądze. Jeżeli twój trener nie zamknie sprzedaży, to ty stracisz pieniądze. Dlatego tak ważne jest, żeby zatrudnić bardzo dobrego trenera, który będzie potrafił te wszystkie rzeczy robić i nawet może być bardzo dobrze opłacany, może go dużo więcej mu dać, ale przez to będziesz miał większy zysk, dlatego że będziesz miał więcej klientów, on będzie miał pełny grafik, a nie będziesz miał same problemy z jakimś trenerem średnio, słabo, nisko opłacanym i będziesz musiał robić za niego wszystko, a on tak naprawdę nadal nie będzie miał klientów i ty nie będziesz miał też z tego zysków jakichś większych, więc lepiej więcej dać trenerowi niż sobie wziąć, nawet powiedzmy 70 do 30, że ty 30% bierzesz z tego i on sobie będzie sam radził i ty nie musisz to w ogóle ingerować. Jest to tak jakby pasywny zarobek tak naprawdę, bo ty nic nie musisz robić, on umawia sobie klientów, przedłużają oni współpracę, jedynie co, no to musisz dostarczać mu tych klientów pod nos, nie? I jeśli chcesz prowadzić studio, które rozwija się i daje ci fun i radość, to właśnie zatrudnij takiego trenera, który po pierwsze umie się komunikować z tymi klientami, po drugie daje się polubić, no bardzo łatwy jest w nawiązywaniu relacji lub można go łatwo polubić, jest no fajny, ma pasję do tego, co robi, czyli właśnie lubi to robić, a nie jest to z przymusu dla pieniędzy robione, tylko właśnie naprawdę lubi trenować inne osoby i miło spędzać czas z klientami. Sprawia właśnie, że ci klienci czują, że miło spędzają czas, a przez co no Bardzo chętnie przedłużą tą współpracę, bo się czują jak z kolegą na treningu, a nie jak z trenerem tak naprawdę. Potrafi właśnie zainspirować innych, ma im umiejętność do przekazywania wiedzy w interesujący sposób, a nie taki no zrób to, zrób tamto. Do takiego trenera nie chce się aż przychodzić, jesteś taki niechętny, aby przyjść do takiego trenera po prostu. Więc trzeba naprawdę, żeby ten trener był solidną osobą, dobrego zatrudnić, a nie pierwszego lepszego. No i ma podstawowe umiejętności sprzedażowe lub jest gotowy, aby je pozyskać. Czyli to znaczy, że potrafi sprzedawać pakiety treningowe, może wykonywać te pierwsze treningi konsultacyjne, żebyś ty nie musiał angażować się, albo chce się tego nauczyć, bo jeżeli widzisz, że chce się tego nauczyć, to to jest do nauczenia się. Ta sprzedaż nie jest taka, że się tego nie da nauczyć. My robimy właśnie takie szkolenia takich trenerów pierwszych, więc jak najbardziej możemy nauczyć takiego trenera, jak sprzedawać, jak komunikować się z klientami, jak robić to dobrze, żeby właśnie kończyło się finalizacją tej sprzedaży i żeby te osoby też przedłużały później te pakiety. No i daje efekty klientom. Jeżeli klient chciałby schudnąć powiedzmy 10 kg w 3 miesiące, no to jest to dosyć mocno wysoki, ciężki do zrobienia, wysoki wynik, ale no można powiedzieć, że się schudnie, nie wiem, 5 kg w te 3 miesiące, mogę zagwarantować, że schudniesz 5 kg i ta osoba daje efekt, że właśnie klient schudł, nie wiem, 8 kg. Jeżeli schudł 8 kg, no to klient jest zadowolony, bo założyli sobie, że schudnie 5, więc no daje efekt, przez co właśnie przedłuży tą współpracę ten klient i będzie zadowolony z tej współpracy i będzie ją przedłużał w nieskończoność tak naprawdę, dopóki mu będzie na to zdrowie pozwalało i finanse, nie? No i tutaj mam taki schemat przedstawiony. Zobacz sobie, jak to mniej więcej wygląda. Kompetentni trenerzy, zgrany team równa się właśnie dochodowe studio, które daje ci fan jako właścicielowi. Jest masa zadowolonych podopiecznych, którzy właśnie polecają twoją usługę. No i jeżeli polecają twoją usługę, miło spędzają czas, no to masz nowych klientów i tak się to kręci w zamkniętym kole, że będziesz miał cały czas nowych klientów, zgrany team, miło spędzasz czas, masz fan z prowadzenia studia, no i są efekty w postaci finansów. Mam nadzieję, że to wszystko jest zrozumiałe. W razie co odpowiem na wszystko w komentarzach. Możesz do mnie też również napisać na Instagramie, link w opisie i jeżeli chcesz umówić konsultację ze mną, również link w opisie. Dzięki za dzisiaj i do następnego.